Cześć, witajcie, z tej strony Domi, witam w kanale Sajmon dwanaście, najlepszym kanale w Polsce. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji i zaczynamy kolejną transmisję na żywo. Tym razem zagramy w nową grę, która jeszcze nie była na kanale nigdy. Czyli Contraband Police. Czyli jak to, tak to się nazywa. Właśnie, dzisiaj live z tej gry. Jutro będzie live z Hogwarts Legacy znowu. A dzisiaj zaczynamy, już trochę grałem w tą grę. Mam już trzynaście procent trybu fabularnego i dalej będziemy kontynuować to. Ale pierwszy raz na live. Chciałem przetestować, czy gierka jest fajna i czy się nadaje na fajnego live'a i się nadaje. Więc zaczynamy. Mam ładowanie i zobaczycie, z czym to się je. O czym jest ta gierka. Dobra. Zaczynamy. Jesteśmy. Rozdział pierwszy, szkolenie. Jesteśmy trochę jeszcze przeszedłem dni. Nadal jestem jeszcze w rozdziale pierwszym, czyli szkoleniu. I to jest chyba ostatnia misja właśnie ze szkolenia. Dobra. Musimy pokazać czegoś nauczyć. On jedzie właśnie jakiś typo. Dobra. Dobra. Wjeżdżaj, typie. Tym autobusem, co tym tam przyjechałeś, jakimś busem. W kwiatki. Dobra. Typie. Chodź tu. Otwieraj szybkę. Łysolu. Ej, on wygląda jak <laughs> Dzinold trochę. Ej, bez kitu. Ten typo wygląda jak Dzinold, dobra. Czy masz coś na wymianę? O, dawaj. Drobny handel. Niektórzy przyjezdni będą chcieli z tobą handlować. W państwie komunistycznym towar pierwszej potrzeby często dostępny jest jedynie na czarnym rynku. Drobny handel może być dla ciebie okazją do dodatkowy zarobek. Cena towaru w twoim inwentarzu to cena, za którą kupiłeś dany przedmiot. Przed sprzedażą możesz łatwo sprawdzić, czy twoja transakcja będzie opłacalna. Yy, no dobra. Przyjezdny ekwipunek. Ja mam papierosy na przykład. Tu mam paczkę papierosów. Chcesz? Dobra. Dobra, on co ma tu? Wódkę, papier toaletowy. Nie chcę. Dobra, sprzedałem mu jedną rzecz. Dobra. Poproś, dawaj dokumenty. Dobrze, dobrze, Dzinold. Już, już. Bez kit, ten typ wygląda jak, trochę jak Dzinold. Gęba mu się chyba nie zgadza. Dobra, sprawdźmy. Magdal Duduri. Zgodność. Tutaj też będzie zgodność. Numer paszportu. Dobra, zgodność. Co ty tam masz? List przewozowy. Trzy kuchenki gazowe, dwa środki chemiczne, skrzynię leków, toaletę i worki z nawozem. Dobra, typie.
Już zaraz sprawdzę. Otwieraj ten kurde bagażnik. Co tam masz? Już zaraz sprawdzę, co masz. Eee, dobra, to było to. Dobra. Pokaż, co ty masz. Co ty tam masz? O, toaleta jest, oczywiście. Dobra, co tu masz? To, to nie, już, dobra, to wszystko. Zaraz, zaraz, zobaczymy, czy się wpuszczę, czy nie. Dobra. Jak mi podpadniesz, to się nie wpuszczę. Dobra, to są skrzynki leków. Mm, kuchenka. Mm, tutaj mamy środki. Tutaj mamy coś. Tu toaletka, ale jedna, tam pisał chyba więcej. Teraz, czy to wszystko jest? A nie, tu jeszcze coś jest. Mm, to, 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 dobra. Tu nic chyba nie ma, nie ma, nie ma. To wszystko z tych rzeczy. Dobra, co to tam masz? Kurde, mapa mi się chuje. Mm, potwierdzony ładunek. Skrzynki leków się zgadzają dwie. Kuchenka gazowa. <clears throat> Trzy, trzy. Zgadzają się, środki chemiczne się zgadzają. Toaleta jedna była, a on tu ma wpisane, że dwie. Już się nie zgadza. Worki z nawozem się zgadzają. Wszystko się zgadza oprócz toalety. Bo dwie ma tu wpisane, była tylko jedna. Cicho, bądź tam mangal. Co taki niecierpliwy jesteś? Hmm. No właśnie, właśnie. Jedna toaleta, bo tak to wszystko się zgadza oprócz toalety. Bo tu nic już nie ma. Tam? Tam nie ma już nic. Chyba tam nie ma nic w środku. Nie jest, nie ma typu. No właśnie, właśnie, typie. Przegiąłeś pałę. Tyle ci mogę powiedzieć. Teraz, a własny zgadza się? siódmy czerwiec, dwudziesty kwiecień, dziewiąty październik. Nie zgadza się data ważności paszportu. Typie. Już mi podpadłeś. Raport z inspekcji. Zaraz, kurde, no, co jest? Tu jest raport z inspekcji, dobra. List przewozowy nie zgadza się. I nie zgadza się data ważności. A zdjęcie? Pokaż. Pokaż tą gębę. Nie wiem, tu mam brodę, ale łysy jest. Nie no, może się zgadza, może się obciągolił. Dobra, nie zgadza się numer, yy, ten list przewozowy i data ważności. Dobra. Typie, moja decyzja jest taka.
Ej, zaraz, zaraz, nie sprawdziłem tutaj. Ej, może być jakiś ten, przemytnik. Podejrzewamy, że kierowca, który wczoraj się nie zatrzymał się do kontroli, będzie próbował przekroczyć granicę. Zejściowy numer rejestracyjny S zero zero. <clears throat> Nie, to nie ten, dobra. To jest czysty, dobra. A, muszę mu oddać, no, zapomniałem, zapomniałem, muszę mu oddać te rzeczy. Muszę zwrócić mu ten jego pitolony ładunek. Dobra, typie. Odrzucony. Wypitalaj mi stąd i mi się nie pokazuj na oczy już, Ginold. Podróbka Ginolda. Jaki duży błąd, to ty popełniasz błąd. No, już tam kolejny stoi. No i słuszna odmowa. Dobra. Wjeżdżać. No, co ty mi kurde? Owce? O, ho, ho, ty. S zero osiem zero zero S zero zero, tak? No typie, już jesteś podejrzany dla mnie. Już, już, pewnie masz narkotyki schowane. Dobra. Harun Kalkan, zgadza się. Co? Kurde. Skurwysynek mi uciekł. Ty kurde. Ty. Gdzie mi spiernicas? Rozwalony samochodem jadę. Kurde, uciekł mi z mojej celi. Już cię gonię, ty kurde. Śmieciu jeden. Będziesz mi uciekał. Ha, i co? Wysiadaj. No. Przestępca aresztowany. Udało mi się dogonić tego skurczybyka. Własny telefon. Wróć do biura na posterunek i odbierz nowe rozkazy.
Dobra, udało mi się. Ej, to, to ten z owcą to był? To on mi uciekał? Bo ja nawet z uwagi nie zwróciłem. Dobra, udało mi się dogonić skurczybyka. <clears throat> Złapałem go. Mam cztery minuty, żeby odebrać jakiś ważny telefon. Skurwysynek chciał mi uciec. Dobra.
Wariszu, my zatracili radiohijata от бригаду старшины Гаврилова, oni madre Trubcaja или Кваво Пистатерроли, а Класса Турниковная, Wielo eto azmer, ili wy madre chórka baflo, Chorefel Soroki, Słowniejewa.
Skontaktuj się z brygadą sierżanta Gawrilą w Tartaku. Dobra. Jedziemy na misję. Dobra, jedziemy na misję. Dobra, jedziemy dalej. Skontaktuj się z brygadą sierżanta Gawrilą w Tartaku.
Ni kako ufarić. Staršina Gavrilo estio zavdro kriminalo. Ašita aralač. Ajo magro rušna domicja inspektora ili incidente.
No, spadaj. Zapomniałem tutaj, tutaj, tutaj. Kurde, jedź! Kurde, zginąłem.
Mówka, opłachameno. Возможно его живатко. Zrobił Estas orchestriert.
Szkolenie ukończone. Gotowy do pracy. Zobaczcie, jesteś już gotowy do samodzielnej pracy. Wykonaj poprawne obowiązki i awansować. Wyższa ranga oznacza lepsze zarobki i dostęp do nowych funkcji posterunku. Od tego momentu nie będziemy cię wspierać finansowo. Zadłużone placówki będzie skutkować natychmiastowym zwolnieniem. Rozdział drugi. Fałszywa pomoc. Rozpoczynamy. Rozdział drugi rozpoczynamy. O kurde, ile tutaj mamy. W związku z ujawnieniem powiązań obywateli Królestwa Europejskiego przeznaczenia rząd założonym embargo na wszelkie towary z jego kraju zabrania się wjazdu kierowcom przewożącym towary i bagaże z Królestwa R K I. Osoby z nim nie wiem, co wprowadza zmiany przepisów w zakresie przewozu terytorium. Jak wiek kierowcy trzydzieści pięć lat. Jeden. Drugi uszkodzenia pojazdu, przebite opony. I trzeci Narodowe Zjednoczone Rally. Dobra. Czyli jest trzech przemytników. Zjednoczone Rally, wiek jednego typa trzydzieści pięć lat i jeden ma uszkodzone opony. Dobra, siema typie. Jakie masz oponki? Rally, rally, zgodność. Zgodność. osiemdziesiąt pierwszy to, to ważne, to ważne. Regulacje wjazdowe. Regulacje wjazdowe.
Dobra, jakie to jest narodowości? Hmm. Królestwo R K? W związku z zrobieniem powiązaniem tej Królestwa R K nałożył embargo na wszelkie towary z tego kraju, zabronić wjazdu kierowcom zwożącym towary i bagaże z Królestwa R K. Ale on nie ma bagażu żadnych towarów. Dobra. No, wjeżdżaj.
Отлично.
W sumie by też żadnego nie było. W sumie? O kurde, a może? Uff, na szczęście dobra. Poprawna inspekcja, dobra, na szczęście. Na szczęście dobrze wiem, dobra. Wjeżdżać, kolejny. Jak trzydzieści. Zjednoczone i zjednoczone rally, dobra.
Разрешаю
Zgodność. Zgodność. To ważne, ważne, dobra. Królestwo R K, ale on teraz nie ma to żadnych tych. Wiek trzydzieści lat miał, tak? Teraz ten ma... Urodził się w pięćdziesiątym piątym. Nie, to musiał być tych trzydzieści lat. Musiał być osiemdziesiąty piąty, to nie. To nie, to nie, to nie pasuje do niego. Mm, przebite opony. No nie widzę, żeby było przebite. I zjednoczone rally, to nie, to nie. Dobra. Wjeżdżasz.
До свидания, Ачаматиста.
Do widzenia. Co? Niepoprawna inspekcja? To się nie udało. Dobra. Kierowca dobrze wiem. Dobra, teraz musimy być bardziej skupieni. Bogusław Kowalow. Brak zgodności. Dobra. Czyli już mamy imię i nazwisko źle. Tu jest zgodne. Data ważności to jest ważne, ważne to jest. Dobra. Ma cztery bagaże. Akaristan jakiś. Dobra. A ma przebite opony? Typo?
Na wszelki wypadek może użyję mojej latarki. A nie, trzydzieści lat nie ma. I nie jest ze Zjednoczonych Rali. Bo jest Akaristan. Ale nie wierzę, typie. Mm, to wszystko to zakończone. Odrzucone. Wypadł stąd.